O, witam kolegów hodowców. Prawie rozmawiałem z kolegą i schodki mi się złamały, bo kolegom się rozłączyłem i kurde, poszedł mi schodek i spadłem z nich, ale na szczęście nic się złego nie stało. Wodę trochę rozlałem, ale nic, na szczęście tylko schody rozwalone. No i tyle. Więc taki wypadek dzisiaj mi się zdarzył. Tu gołąbki głodomorki na mnie czekają. O, jeść wam się chce, co? No. Damy im jedzonka. A tutaj wcinają. O, jeszcze któremuś następnych przedziałów też karmimy. O. A, trochę się potłukłem, ale na szczęście wszystko jest na miejscu, nic się nie złamało. I tak to jest z tymi gołębiami. Człowiek jeszcze idzie i się zabije przy nich. Muszę u tego zamówić schodki nowe. O właśnie, to jest ten gołąbek, który mam. No nie miałem czasu. Cele pozamykałem i dalej nie wiem, czy to samiec, czy samica. Nie mam czasu tu siedzieć, kurczę, niestety. Musiałem przysiednąć, zobaczyć, jak się zachowują, co robią. No, tu jest ten aparat z konkursu. A muszę w ogóle rozlosować konkurs. Zrobić losy i rozlosować konkurs. Gołąb się pięknie prezentuje.
Co ty w ogóle, czemu ty nie jesz? Normalnie inne jedzą, a ten po prostu, nie wiem, do filmu grasz? <laughs> No w sumie parę ludzi ci ogląda, będzie na ciebie patrzało. No. Tak w sumie patrzę, co on robi. Jak na samca to jest mało agresywny, po prostu taki. No, tu sztolka jest. A, tam stara sztolka jedna. Czarne, rude. Kubuś, gołąbek od Pauliny. Ulubieniec. Sztolka. A to córka 901. A to jest Grytka, tak? No tak, Grytka. Stara Grytka. Kolejna sztolka. O, takie fajne gołąbki.
Tutaj koledzy do mnie dzwonią, a nie bardzo, a ostatnio takie ciężkie dni, nie bardzo nawet mam czas poodbierać telefony. Telefon jest dobry, ale jakby tutaj nie mam czasu z tym odbieraniem telefonów. Nawet wczoraj się dopiero dowiedziałem. Piją, ała, ale boli jednak mnie to, grzmotnąłem nieźle. O, idę dalej karmić. Tam jest grytka. Stara grytka pierzy się, kudłata. Trzeba iść dalej karmić. Kurczę, muszę to losowanie zrobić, bo może jutro się uda na ten weekend albo w weekend go zrobię, bo i tak jutro czwartek, to po weekendzie by była wysyłka. No, tam jeden kolega pytał, czy samiczka, czy samczyk, ten mój cudak, który jest na konkursie, ale nie wiem, no. Nie wiem, czy to samica, czy to samiec. Samicy mi by było szkoda, bo potrzebuję samiczki. Samczyków mam dość, więc samczyków mam. A, czekajcie. Może coś się... No, trzeba by tu posiedzieć, popatrzeć. Patrzy do góry, jak tam samiec grucha. U, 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 u. Nie no, to może być samica, kurde. Uła, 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 uła. Przyjdę tu za chwilę popatrzeć, aż pojedzą i się uspokoją. A dzisiaj pokarmię chyba tylko gołębie rozpłodowe. Już nie chce mi się karmy. Mi brakło, musiałbym iść tu, gdzie są rozpłód i późniaki. To pokarmię, a gołębie lotowe będą miały dzisiaj dzień głodówki.
To jest chyba ten drugi. Ten drugi jest... Bo są dwa te gołąbki. To jest 9,8 i 9,2. To chyba jest... Pomyłka. A tamten jest samiec. Tu jest. Pomyliłem się, tu siedzi. No, wiem, że nic nie wiem i tak to po prostu wygląda.